Pod tym tytułem kryje się grupa czarownic, które dokądś zmierzają. Więc to jest tak w skrócie, co nam podpowiada tytuł. No, teatr zmierza się teraz takim, no, nazwałbym to wyczynem przełożenia języka fantasy na język teatralny. Mam nadzieję, że nam się to uda. No, ja po wczorajszej próbie mogę powiedzieć, że no już w jakiejś sferze fantasy jestem, ale mam nadzieję, że to się uda nam przełożyć tak do końca, że już wszyscy się znajdziemy w tej sferze takiego wyczarowanego świata. Już wiem, że za moimi plecami siedzi jedna z czarownic, ale ta grupa się zaraz powiększy, więc będziecie Państwo mogli się z nimi zapoznać. No myślę, że temat, trudno jak to powiedzieć, niebanalny. No, w każdym z nas jest jakiś tam i dziecko, które by chętnie by obejrzało, ale też jest też jakiś czarownik, bo często staramy się kogoś oczarować, zaczarować i tak dalej, więc używamy tych naszych różnych środków, więc ten świat taki dziwny, baśniowy, myślę, że będzie światem interesującym dla wszystkich, dla tych najmłodszych, dla tych starszych, no i dla tych najstarszych, bo wszyscy jesteśmy głęboko zakorzenieni w tym świecie baśni.
Nazywam się Judyta Berłowska i jestem studentką reżyserii.
Dlaczego na dyplom wybrała Pani akurat Pratchetta?
Dlatego, że bardzo lubię tę literaturę, bawi mnie to poczucie humoru i uważam, że jest to bardzo mądra opowieść, a jednocześnie akurat ta historia daje się przełożyć moim zdaniem na język teatru z całym bogactwem tej Pratchettowej filozofii.
Iwona Lach, aktorka tego teatru. Gram Esmę, czarownicę, która dowodzi trzyosobowej grupie tej wyprawy. Występuje tu jeszcze moja siostra, bliźniaczka, z którą rozstałam się w dzieciństwie i kończy to tę historię walka pomiędzy tymi dwiema siostrami. No to jest moim zdaniem świetnie zrobiona ta adaptacja, a historia się opowiada, a no oczywiście film jakby oddałby lepiej, bo w filmie można sobie na większe szaleństwo pozwolić, ale myślę, że na te realia teatru również będzie to ciekawe. To jest fajna sztuka, to jest takie bogate postaci, bogate takie charakterystyczne, każda z nas jest inna, pozostali bohaterowie też są bardzo, bardzo ciekawi, występują tam i postacie z bajek takich bardzo znanych, więc to jest naprawdę fajne przedstawienie. Tak, czarujemy, czarujemy, latamy na miotłach. No oczywiście to jest tylko w sferze takiej słownej, bo tego w teatrze nie można pokazać, ale wszystko to mamy. Miotły, różdżki.